Witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Przychodzę do Was dzisiaj z czytaniem na pełnię księżyca, która odbędzie się dwudziestego piątego, przepraszam, piętnastego listopada o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia dziewięć. Mm, na wstępie troszeczkę więcej Wam o tej pełni opowiem, co ona przynosi. Pełnia w byku przynosi nam energię stabilizacji i ugruntowania, mm, również praktycznego podejścia do życia. Cykl księżycowy w znaku Ziemi podkreśli również potrzebę balansu życia materialnego ze spokojem życia duchowego. Byk zachęci do skupienia się na finansach, na osobistych wartościach, na potrzebach związanych z bezpieczeństwem. Ale skłoni również do refleksji nad fundamentami, e, relacji, jak i nad jakością ogólnie życia. E, do tego czytania zapraszam teraz, e, zodiakalne koziorożce. Mm, jeszcze tylko chciałam podziękować za wszystkie lajki, za subskrypcję kanału, za Wasze komentarze. E, jeśli chodzi o czytania miesięczne na listopad, koziorożce są tutaj liderami, jeżeli chodzi o ilość wyświetleń, za co Wam bardzo, bardzo serdecznie z całego serca dziękuję. Mm, a teraz co? Zapraszam do tego czytania. Na początku sprawdzimy sobie, jaka jest energia główna dla koziorożca związana z tą pełnią w byku. I następnie zapytam karty, co od koziorożca odchodzi i co do koziorożca nadchodzi wraz z tą pełnią. Także zapraszam, zaczynamy sobie. <clears throat> Dobrze, zapytam teraz karty, jaka jest główna energia dla koziorożca na tą pełnię. Jaka jest główna energia? Poproszę o jedną kartę z informacją, jaka jest główna energia dla koziorożca na pełnię w byku. Dobrze, poproszę o jedną kartę dla koziorożca.
O, okej. Dziękuję. Nie myśl o tym za dużo. Coś tutaj jest, o czym koziorożce myślą za dużo. Dobrze, sprawdzimy sobie dalej teraz. Co odchodzi od koziorożca wraz z pełnią w byku. Ok, poproszę o trzy karty z informacją, co odchodzi od koziorożca. O, okej, patrzcie, już mi się tu nawet odwróciły dwie karty. Dobrze. Drogi koziorożce, tutaj karty, tutaj karty, drogie koziorożce, pokazują mi, że odchodzi od Was, odchodzą od Was przeszkody, które pokonaliście. Mm, że odchodzą również wszelkie zagrożenia, które zostały pokonane, że bieg wydarzeń, który był dla Was niekorzystny, odwraca się, będzie lepszy. Odchodzą również jakieś opóźnienia, jakieś zwłoki, coś tutaj przyspiesza. Mm. Odchodzą również wszelkie możliwe kłopoty, tak? Ale może również odejść mm, stabilizacja rodzinna, szczęście, radość. Mm, mogą również odejść wszelkie niespodzianki, powodzenia. Również może odejść jakaś miłość. Mm. Coś tu się może wydarzyć latem albo jeszcze jesienią za zodiakalnym baranem, lwem lub strzelcem.
Natomiast kwestia uczuciowa może się tutaj rozwiązać i wyjaśnić wiosną albo latem, co jest zodiakalnym rakiem, skorpionem albo lwem. Odchodzi również od Was jakiś dojrzały mężczyzna, około sześćdziesięciu lat, dosyć przystojny, który nosi jakiś mundur albo uniform. I odchodzą również problemy, które pojawiły się i które być może miały dla Was duże znaczenie. Coś tu się jeszcze może rozwiązać jesienią albo zimą, coś z, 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 z osobami spod znaku bliźniąt, wagi lub wodnika. E, Pojawia mi się również postać drugiego mężczyzny w średnim wieku, który na stanowisku jest. Być może odchodzi, um, być może odchodzi ktoś od tego człowieka, ponieważ tu mi się pokazuje w postaci jakby wdowca, um, ale niekoniecznie. Jest on wymagający i uczciwy. Coś tu się może z tym mężczyzną zadziać lub już się, już, lub już zadziało się latem albo jesienią, albo jeszcze jesienią się zadzieje. Coś związanego z osobą z trygonu ognia, czyli baran, lew i strzelec. Ok. Takie informacje karty pokazały na to, co odchodzi do koziorożca, teraz od koziorożca. Teraz sprawdzimy sobie, co do koziorożca nadchodzi. Ok, także zapytam teraz karty, co do koziorożca nadchodzi. Ok, i poproszę o informację. Drogi koziorożce, nadchodzi do Was mężczyzna w wieku około trzydziestu do sześćdziesięciu lat. Prawdopodobnie kawaler, człowiek przyzwoity, czuły, troskliwy, blondyn, mm, dosyć hojny, ktoś na stanowisku. Pokazuje się w postaci kogoś spod znaku wodnego, czyli rak, skorpion albo ryby. Coś tu się może z tą osobą wydarzyć wiosną albo latem. Natomiast karta daje kolejna również informację, że czas najwyższy odsunąć od siebie osoby, które mają na Was zły wpływ i na Wasze życie. Zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś układy partnerskie, zawodowe lub uczuciowe. Ponieważ utknięcie w tych układach, relacjach, które są dla Was niezdrowe i niszczące, i niszczące, powoduje też u Was stagnację. Tutaj karta sugeruje również, żeby rozważyć sprawy i ułożyć jakby pewien plan, własny plan w swoim życiu. Coś tu się może wydarzyć jesienią albo zimą z osobą z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik. Ok, jakie jeszcze informacje? <clears throat> Jakie jeszcze informacje dla koziorożca? Co nadchodzi dla koziorożca wraz z pełnią w byku?
Okej. Nadchodzi również do Was po raz kolejna postać męska, tak? Czyli człowiek, który jest wykształcony, może być on obcokrajowcem. Jest to postać dosyć ambitna, wymagająca, ale też oschła. W życiu prywatnym jest on niestały i nieszczery. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią albo zimą. Ponownie ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Tu mi się bardzo mocno, bardzo mocno mi ta postać rezonuje z tym właśnie, z tymi waszymi układy, układami partnerskimi lub zawodowymi, że to właśnie mm, ta osoba może być osobą, która w jakiś sposób będzie was blokować, mm, która będzie dla was niszcząca i, i, i niezdrowa, ta relacja, ten układ z tym, z tym człowiekiem. Tak tu mi się bardzo mocno to jest mm, za, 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 za po prostu zarezonowało, tak? Z tą, z tą kartą poprzednią. <clears throat> Natomiast zmierza do Was miłość i pomyślność. Prawdopodobnie może to być relacja ze znakiem wodnym, czyli rak, skorpion i ryby. Coś tu może się wydarzyć wiosną albo latem. Może również chodzić o dom rodzinny, w którym pojawi się jedność, dobre życie, jeśli chodzi o uczucia, dobre małżeństwo, udane małżeństwo, tak? Co tu jeszcze? E Pokazują się również korzystne sprawy zawodowe, być może z kimś z trygonu ognia, czyli baran, lew lub strzelec. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią lub latem i jesienią nowego roku, korzystne następnego. Tutaj jakiś pozytywny przełom dla Was nadchodzi. Wyjście z kłopotów, początek jakiejś nowej drogi. Może być to awans albo, albo podwyżka. Dla osób, które nie mają pracy i są bezrobotne, może być jakieś szybkie otrzymanie oferty pracy. Tutaj pojawia mi się również trygon ziemi, czyli byk, panna i koziorożec. Tutaj z tymi osobami może być jakaś dobra atmosfera wokół Was. Te osoby mogą tutaj bardzo dobrze na Was działać, dobrze, dobrze wpływać. Poprawia się również wasza, wasza sytuacja w każdej możliwej dziedzinie. Pokazuje się stabilizacja i pokonanie trudności, wszelkich możliwych perypetii, które były dla Was jakąś tutaj tros- jakimiś troskami. Wszelkie kłopoty również tutaj jakby odchodzą. Wszelkie zło odchodzi, tak? Pokazuje się harmonijna przyszłość. Następna karta, która mi się pokazała, daje informację o tym, że po raz kolejny, tak, właśnie pomyślność, sukces i szczęśliwe dni. Może do Was przyjść jakaś nowa przyjaźń, Może pojawić się również nadzieja na nowy, długotrwały związek. Nawet może, mogą być zaręczyny albo nawet małżeństwo. Natomiast jest też informacja, że korzyści będą większe niż wy sobie w ogóle, niż wy się w ogóle ich spodziewacie. Być może coś tu się zadzieje na wiosnę albo latem z osobą z trygonu wody, czyli rak, skorpion albo ryby. Ponownie powraca mi ta energia. Czyli tutaj do Was zmierza jakaś miłość, drogie koziorożce, z trygonu wody, czyli rak, skorpion, ryby. Mm. No, są tutaj dobre informacje, dobre nowiny w miłości lub w romansie. I również informacja, że niedługo wszystko dobrze się ułoży, tak? Ok. Co jeszcze karty chcą Wam przekazać? Jakie jeszcze informacje dla koziorożca? Jakie jeszcze informacje dla koziorożca? Co jeszcze? Ok, nie wypadły. Jest tutaj informacja o postaci kobiety. Coś tutaj się może wydarzyć jesienią albo zimą. Ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga lub wodnik. Osoba ta może być starsza, doświadczona życiowo i mądra. Być może, że jest to kobieta o czarnych włosach. Okay, co jeszcze? Takie tutaj mam uczucie, że ta kobieta może być dla Was takim, mm, takim wsparciem, taką podporą. Być może ona Wam tutaj coś będzie doradzać w jakichś sprawach, być może uczuciowych. Tak tutaj e, odczułam taką właśnie energię, że ta kobieta będzie wam, wam, dla Was bardzo przychylna.
Okay, co jeszcze? Lub będzie miała do Was jakieś ważne informacje ta kobieta. Okay, co jeszcze dla koziorożca? Yy, może być ona również powiązana z postacią tego mężczyzny tutaj, który pokazał się jako starszy mężczyzna, jako wdowiec. Okej. Wiosną albo latem, drogie koziorożce, co jest trygonem wody, czyli ponownie rak, skorpion, ryby. Tutaj się pojawia coś nowego, coś nowego się naradza. Może to być ciąża, ale może też wyniknąć jakaś, jakaś informacja o, nieuczu-, o nieuczciwości uczuciowej. Może również się pojawić lęk przed odrzuceniem, jakieś problemy emocjonalne. Karta również informuje i przestrzega, abyście uważali na podejrzane transakcje. Czyli tutaj bardzo mocno się zarysowuje w tym, w tym czytaniu um, sprawy uczuciowe, sprawy miłosne właśnie, związkowe, relacyjne i wszystko właśnie z tym trygonem wodnym, czyli rak, skorpion i ryby. Ok, jakie jeszcze informacje dla skorpiona? Yy, dla, przepraszam, dla koziorożca? Drogie koziorożce, coś latem lub jesienią jeszcze tego roku albo jesienią przyszłego roku. Co jest trygonem e, ognia, czyli baran, lew lub strzelec. Pojawia mi tu się postać kobiety między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, może być starsza. Kobieta, która jest wykształcona, szlachetna i przyjazna. Może ona być również wdową. Jest tutaj też informacja o możliwości jakiejś dodatkowej pracy. Może podejmiecie jakąś dodatkową pracę lub ta kobieta wam zaoferuje jakąś dodatkową pracę. Okej, co jeszcze? Może już teraz staracie się u kogoś, u jakiejś kobiety właśnie, mm, o jakieś dodatkowe zatrudnienie. Dobrze, jakie jeszcze informacje dla koziorożca? Czy coś jeszcze? O, okej, patrzcie, wypadły mi akurat dwie karty. Dobrze.
<clears throat> Dobrze. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią tego roku, albo latem lub jesienią roku przyszłego. Coś związanego z osobami z trygonu ognia, czyli ponownie baran, lew lub strzelec. Mm. Pokazuje mi tutaj się utrata pracy lub jakieś problemy finansowe, być może spowodowane chorobą. Karta pokazuje również ciężkie przeżycia. Mm. I to mi się tutaj przedstawia jako coś, co się może wydarzyć jeszcze, jeszcze jesienią właśnie tutaj tego roku. Kolejna karta pokazuje mi jakieś niespodziewane wydatki, straty albo długi, coś właśnie na zimę albo na wiosnę. Coś z trygonem powietrza, y, ziemi, przepraszam, czyli byk, panna albo koziorożec. Może również być tak, że ta kobieta, która mi tu się pokazała w tym, w tym rozkładzie, o której była mowa przed chwilą, czyli tam między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, możliwe, że to ona będzie mieć tutaj jakieś problemy zdrowotne. Oby nie, oczywiście. Mm. Okej. Dobrze, koziorożce. Mm. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten przekaz, co do Was nadchodzi. Patrzę teraz tylko jeszcze, czy tu się pojawiają u Was jakieś podwójne cyfry. Tak, mam siedemdziesiąt siedem. I to by było na tyle. Ok, jeszcze dla Was taki końcowy przekaz anielski. Anielskie liczby. Super lektura, polecam. I już sobie sprawdzimy, jakie jeszcze od Was, dla Was informacje od aniołów na ten moment. Przygotuj się na najlepsze. Wkrótce usłyszysz dobre nowiny i czekają Cię pozytywne zmiany. Ok. Dobrze, drogie koziorożce, to by było na tyle na ten moment dla Was. Życzę Wam udanej połowy, drugiej połowy listopada, aby spotkały Was tylko i wyłącznie same dobre i pozytywne mm, sytuacje, zmiany, tylko i wyłącznie na lepsze. Mm. Jeszcze raz dziękuję za wszelkie lajki, subskrypcje, za Wasze komentarze. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Ok? Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!